Szanowni Państwo, otrzymaliśmy od Was wiele miłych komentarzy na temat wystawy prac Anny Grabskiej. Wśród nich pojawiło się również pytanie dotyczące rzeźby przedstawionej na plakacie. Kim jest młoda kobieta o nieco egzotycznych rysach? Jaka postać kryje się w tym ciekawym profilu? W dzisiejszym odcinku pragniemy przybliżyć Państwu historię tajemniczej księżniczki. Pierwszym krokiem w naszych poszukiwaniach była fotografia rzeźby autorstwa Anny Grabskiej. Z tyłu artystka umieściła napis Zeila Księżniczka. Ta słaba poszlaka nie zniechęciła nas. Przeciwnie, jeszcze intensywniej poszukiwaliśmy śladów owej tajemniczej księżniczki. W trakcie wertowania wielu zdjęć trafiliśmy na fotografię pięknej, młodej dziewczyny z podpisem Pour Anna Grabska, avec mon amitié et admiration, Zeila São Joao. Oczywiste podobieństwo portretowanej w rzeźbie kobiety z kobietą z fotografii skłoniło nas do postawienia tezy, że to jedna i ta sama osoba. Pozostaje zatem pytanie, kim była Zeila, która Annie Grabskiej podarowała fotografię z pełną emocji dedykacją. Kolejnym krokiem w naszych poszukiwaniach było pytanie o biografię pięknej nieznajomej. Data dedykacji i miejsce, Paryż, sugerują, że panie Anna Grabska i Zeila São Joao poznały się i zaprzyjaźniły w Paryżu. Pierwsza odbywała w stolicy Francji stypendium artystyczne, a druga była w trakcie podróży po Europie. W ten sposób krzyżują się historie niezwykłych kobiet, a my po latach odnajdujemy ślad niezwykłej polsko-brazylijskiej przyjaźni. Tajemnicza księżniczka, czyli Zeila Ribeiro São Joao, urodziła się trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w miejscowości Guaratinguetá nieopodal São Paulo w Brazylii. W wieku dwóch lat zdiagnozowano u niej polio. Choroba sparaliżowała dziewczynkę, ale determinacja rodziców i lekarzy sprawiły, że Zeila wracała do sprawności. Momentem przełomowym w życiu małej Brazylijki było spotkanie z muzyką fortepianową.
Kiedy tylko odzyskała władzę w rękach, rozpoczęła naukę gry na pianinie. Zeila robiła bardzo duże postępy, mimo że nie odzyskała jeszcze zupełnej sprawności. W wieku sześciu lat dała swój pierwszy koncert, choć nie mogła jeszcze sama naciskać pedałów. Nieustanne ćwiczenia, rehabilitacja oraz determinacja Zeili sprawiły, że w wieku dziewiętnastu lat dawała już koncerty z profesjonalną orkiestrą i cieszyła się powszechnym uznaniem. Rodzina zdecydowała wówczas, że powinna kontynuować edukację muzyczną w Paryżu. W stolicy Francji spełniły się dwa marzenia Zeili. Została uczennicą słynnej Marguerite Long oraz przeszła pomyślnie operację stóp, dzięki czemu mogła nosić normalne buty. Jak wspominała, zaraz po rekonwalescencji tak się cieszyła normalnością, że kilka razy przechodziła po schodach jednej z paryskich stacji metra. W kolejnych latach Zeila wyszła za mąż, urodziła córkę Beatrycze, a na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych dawała w Paryżu koncert dla polskiej społeczności zorganizowany przez Marię Wojdat. Zapewne to na tym koncercie Zeila poznała przebywającą wówczas w Paryżu Annę Grabską. Między artystkami musiała nawiązać się wyjątkowa przyjaźń, której jedynymi pamiątkami są fotografia pianistki oraz rzeźba autorstwa Anny Grabskiej. Kolejne adresy Zeili to Lizbona, Kopenhaga oraz Nicea. Ostatecznie wraz z rodziną na stałe osiadła w São Paulo. W wieku osiemdziesięciu ośmiu lat udzieliła Muzeum Osób w São Paulo wywiadu, dzięki któremu mogliśmy odtworzyć biografię tajemniczej księżniczki. Nazywamy ją w ten sposób, ponieważ Anna Grabska tak właśnie podpisywała swoją rzeźbę, mając zapewne na uwadze wyjątkową urodę swojej brazylijskiej przyjaciółki. Bohaterka dzisiejszego odcinka pokazuje, że nie ma rzeczy niemożliwych. Mimo choroby osiągnęła wielki sukces, a jej fotografia, która znajduje się w Liceum Ogólnokształcącym w Sulejówku, przypomina naszym uczniom, że warto walczyć o swoje marzenia.